Cześć, z tej strony Paweł. Dziś siedzimy w case'ie Magnum z doczepioną talerzówką Agrisem. Talerzujemy w końcu po ziemniakach, przygotowujemy na zimę. Po talerzówce pójdzie głębosz. Mamy fajne, ciekawe pole, bo 46,5 hektara w jednym kawałku. Fajnie się robi długi, prosty kawałek. Dla niedowiarków na nawigacji zaraz pokażę Wam dokładnie, ile ma hektarów. Proszę. Areał razem 46,54. Włączyłem jeszcze odległość. Jaką odległość ma od początku do końca pola. Już mamy kilometr. I zostało nam jeszcze jakieś około 300 metrów do lasu. Fajny, długi kawałek, fajnie się robi. Proszę. Spalanie paliwa 32 litry na godzinę. Ile mamy? Kilometr 100. Kilometr 100. Jeszcze jedziemy. Jeszcze kawałeczek mamy. Co mogę powiedzieć o talerzówce Agrisem? Szczerze nie poleciłbym nikomu, nie robi roboty. Po kukurydzy to można jeździć dwa razy i to nie robi, słabo. Szef myśli nad zmianą. O, proszę. Dojeżdżamy do granicy. Jeszcze mamy kawałek. Dobra, zobaczymy, ile ma. Kilometr 267. Super. <laughs> Fajne, długie pole. O, zapomniałem podnieść talerzówki. Zaraz zaduszę go jeszcze. Dobra, automat. Włączamy. Już jest włączony automacik. Jedziemy. O, tak.
W komentarzach pytaliście o oświetlenie, które mam w traktorach. LEDy. Postaram się, niebawem pewnie w nocy będę robił. Postaram nagrać jakiś odcinek. Robią mega robotę. No i są trochę kosztowne. Bo za sztukę płaciliśmy coś około 250 zł. Ale naprawdę robią robotę w nocy. Elegancko wszystko widać. W Fendtach wszystkie lampy praktycznie są powymieniane na LEDowe. Z tyłu powyrzucane, na LEDy wrzucone. W Fendtach zostało tylko kierunkowskazy małe, takie prostokątne do wymiany na LEDy. Podświetlenie tablicy, wszystko w LEDach. Też postaram się, jak coś będę robił Fendtem w nocy, ale Fendtem to już rzadko robię, to nagram jakiś może filmik. No i to chyba na tyle. Trochę nudna robota. Długie pole, nie ma co robić. Siedzi się tylko. I baterii brakuje w telefonie. To chyba na dzisiaj byłoby tyle. I do zobaczenia w następnym odcinku.